Stacja narciarska jest, tylko narciarzy brakuje. I oczywiście śniegu. W Szczawniku, skąd rusza wyciąg w stronę Wierchomli, wszystko jest już gotowe na przyjęcie gości.
Czekamy na mróz, jeszcze w, w przyszłym tygodniu będzie taki już końcowy odbiór i jeżeli pozwolą warunki, to możemy ruszać.
To jedna z szybszych kolei krzesełkowych. Urządzenia przeszły już przegląd i niezbędną konserwację. Trasa narciarska została też przygotowana pod kątem bezpieczeństwa jazdy. Śnieżenie zacznie się lada dzień, jak tylko spadnie temperatura. Niskich temperatur wygląda się też w Muszynie, gdzie na Zapopradziu od kilku lat urządza się sztuczne lodowisko. Są jednak miejsca, które po prostu czekają na gości, bo niezależnie od pogody zapewniają godziwy wypoczynek. Tu można cały rok pływać w ciepłej wodzie, korzystać ze zjeżdżalni i w dowolnym czasie regenerować siły.
Z roku na rok mamy coraz więcej gości i zimą, i latem, bo to są takie dwa gorące sezony, także bardzo dużo gości jest i takich, którzy powracają, i gości nowych, którzy korzystają z atrakcji i hotelu, i Muszyny.
Dla każdego coś innego. Na turystów z grubszym portfelem czekają hotele spa i liczne pensjonaty. Są też miejsca, które specjalizują się w wypoczynku dzieci, bo do Muszyny bardzo chętnie przyjeżdżają szkoły. W ośrodkach dla dzieci jeszcze panuje spokój, bo pierwszych gości spodziewają się pod koniec roku. Atmosferę wyczekiwania wyczuwa się na każdym kroku, bo po ostatnich wakacjach, kiedy Muszynę odwiedziło trzydzieści pięć procent turystów więcej niż przed rokiem, można się spodziewać, że zima może nie być gorsza.
Myślę, że to będzie też dobry sezon. Może będzie to też rekord taki, który pozwoli zwiększyć liczbę turystów co najmniej o dwadzieścia procent. No, gdyby było tak jak w sezonie letnim o trzydzieści pięć procent, no to byłoby marzenie. Ale może, może i tak się zdarzyć.
Wiadomo, kiedy będzie śnieg, to rekordy może bić stacja narciarska i okoliczni przedsiębiorcy, którzy potrafią zorganizować każdemu wolny czas. Jeśli zima będzie łagodna, to turysta też nie powinien się nudzić, bo Muszyna nauczyła się, że nie ma złej pogody. W każdych warunkach można odpoczywać. Jak nie na stoku, to w pięknych okolicach bogatych w zabytki naszej kultury.